Weź się w garść. Już. Myślicie, że uwierzył? Dobrze zagrałyśmy? Jasne. Udało się. Ruda, pomóż nam. Czego? Gadaliśmy z Diego. I co? Podał nam nazwę szpitala, ale kodem kazał nam pomyśleć o Pilar. Nic ci nie przychodzi do głowy? Co? Ulica Pilares. Na 100%. Pamiętam, że jest tam nowoczesna klinika. Wszystko jasne. Super. Jak tam dojechać? Weź taksówkę i podaj kierowcy nazwę ulicy. Wszyscy znają ten szpital. Jest bardzo elegancki. Dzięki. Paruda. Nara. Dzięki. Nie ma za co. Roberto, Co? Chyba ich nie okłamałaś. A jak myślisz? Gdy te puste łby zorientują się, że nie ma takiej kliniki, będziesz miała problem. Przestań. Trochę ich zbajerowałam, ale. Pilar. Czekajcie. Przypomniałam sobie. To jest to. Co sobie przypomniała? Nie wiem. Zaczekajcie. Dziewczyny? Właśnie. Gotowe. Poszło jak po maśle. jesteśmy mistrzeniami. Co teraz? Musimy ukryć prezenty. A potem twój ojciec zadzwoni do Giovanniego i powie mu, że jedzie po ich odbiór. Giovanni umrze, gdy zorientuje się, że ich tu nie ma. Nie, dziewczyny. Chodzi tylko o to, żeby Giovanni do mnie wrócił. Nie bij mnie. Pomyśl. Kogo poprosi ze strachu o pomoc? Oczywiście ciebie. Myślicie, że do mnie przyjdzie? Naturalnie. Mówiłaś, że jesteś skłonna zmusić dżewaniego do powrotu. Tak czy nie? Pamiętaj tylko, że gdy zaczniecie szukać, musisz użyć swojego uroku osobistego, a wtedy go usiedlisz. Nie wiem, co robić. Przestań o tym myśleć. Brakuje tylko kogoś, kto udawałby Twojego ojca. Słyszałaś? Tak, ale nie wiem, kto to może zrobić. Co słychać, Javi? Nic. Wszystko gra. Na pewno? Nie wydaje mi się. Ojej, to prawda, że stąd odchodzisz? Już słyszałaś? Matka chce mnie umieścić w szkole specjalnej. Ale dlaczego? Nie wiem.

Doskonale o tym wiem. Uspokój się. Ale jak? Gdybym chociaż miał szansę go przeprosić. Możemy go odwiedzić. Jak to? Wiem, gdzie jest. Ale skąd? Nie pytaj i chodź. Zaczekaj. A jeśli tam jest leon, wpadniemy w tarapaty. Nie chcę mieć więcej kłopotów. Wyluzuj i zaryzykuj. Ruchy. Nikt cię nie nakryje. Dawno cię nie było. Miałem dużo problemów. Jakich? Stało się coś strasznego, co lepiej zawróćmy. Zamknij się i pospiesz, już tu jesteśmy. Złapią nas, udawaj luzaka. Witam. Czym mogę służyć? Jest tu Diego Bustamante? Diego Bustamante? Tak. Sala 105. Dziękujemy. Chwileczkę. Jego ojciec zabronił odwiedzi. Ale dlaczego? Przykro mi, takie mam wytyczne. Zajrzymy tylko na 5 minut. Nie będziemy go denerwować. Wyjdźcie, bo wezwę ochronę. Dobrze, przepraszamy. Jest pani bardzo miła. Oj, mój brzuch. Co za ból, kto tam? Dzień dobry, spadajmy, bo nas złapią. Nie, zamknij się. Przestań. Sto pięć. tutaj. Badajmy. Odpoczywaj, Diego. Poszła? Tak. Właśmy. Na pewno? Tak. Pukamy? Sam zapukaj. Nie zwalaj na mnie. Ty chciałaś wejść. Co tu robisz, Javier? Nie rozumiem czemu rezygnujesz. Wysłuchaj propozycji. Przeanalizujemy sytuację. Koluczy jest moim opiekunem i pracuje dla niego. A teraz twój ojciec da mi pracę. O co ci chodzi? Nie chcę, by ktoś mnie utrzymywał. Po prostu chcę ci dać pracę. To protekcja. Nie chodzi o pieniądze, ale o godność. Bo rozumiem to i szanuję. Poradzę sobie finansowo. Nie martw się. Niedługo będą czeki za turne. Jeśli zagracie kolejne koncerty, to więcej zarobicie. Fajnie byłoby żyć z muzyki. Niedługo tak będzie.